Pragniemy się pochwalić, że nasze GIM TV zajęło czwarte miejsce w konkursie pod tytułem Strzał w dziesiątkę. Dziewczyny z klasy 3A przygotowały filmik i wysłały go na konkurs. Filmik spodobał się Komisji Europejskiej w Warszawie, dlatego zespół został zaproszony na galę finałową. Nagrodą były aparaty fotograficzne i oczywiście wycieczka do Warszawy. Ale to nie koniec. Nasi absolwenci współpracujący z GIM TV również odnieśli w konkursie sukces, zajmując czwarte miejsce w kategorii szkół ponadgimnazjalnych. Tak więc mamy podwójny sukces. Zobaczmy, jak przebiegała ceremonia wręczenia nagród oraz nagrodzony filmik.
Witam serdecznie w dzisiejszym programie Strzał w dziesiątkę. Z okazji dziesięciolecia przystąpienia Polski do Unii Europejskiej witamy panią Martynę, zwolenniczkę przystąpienia do Unii Europejskiej, oraz panią Julię,
Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
przeciwniczkę. Czy zauważyły Pani jakieś zmiany w ciągu ostatnich 10 lat?
Ależ oczywiście, że tak.
Nie byłabym tego taka pewna, ponieważ...
Pamiętam, jak kiedyś było. Niewyremontowane drogi, szare szkoły, lekcje prowadzone jedynie z podręcznikiem w dłoni. Dzięki dołączeniu Polski do Unii Europejskiej to wszystko uległo zmianie. Jest jeszcze lepiej niż myślałam. W szkołach znajdują się tablice interaktywne. Wiedziała Pani, że to dzięki dotacjom z Unii Europejskiej? Moje dziecko ma teraz wymarzone warunki do nauki, a lekcje są po prostu ciekawe.
Brednie.
Ależ pani Julio, spokojnie. Jak pani ocenia te 10 lat?
Nie widzę żadnych istotnych zmian.
Znam świetnego okulistę na ulicy Ślepej. Po programie podam pani numer. Pamiętam, jak byłam młoda i piękna. Po szkole zawsze chodziłam do parku. Było tam smutno, szaro. Niedawno postanowiłam odwiedzić miejsca mojego dzieciństwa. Zobaczyłam tam piękny plac zabaw z dotacji z Unii Europejskiej.
Cudownie.
A propos, niedawno skończyły się wakacje. Jak spędziły Pani urlop? Ja byłam w słonecznej Bułgarii i jadłam pyszności na Krecie. Żyć nie umierać.
A ja przejeździłam całą Słowację, wspięłam się na szczyty Highlandów w Szkocji i zwiedziłam trochę Londyn. A ty, Julio?
Pani Julio, Ja swoje wakacje spędziłam w domu. Za dużo zachodu z tym załatwieniem paszportów, wiz i innych dokumentów.
Ale, ale, dzięki Unii Europejskiej można ją zwiedzać bez żadnych kłopotów, bez kontroli granicznej. W dodatku w większości krajów europejskich płaci się wspólną walutą euro. Czy to nie cudowne?
Ależ ja naprawdę lubię spędzać czas w domu. Moje osiedle zostało niedawno przepięknie wyremontowane i uwielbiam spędzać tam czas.
To ja chyba wiem, gdzie pani mieszka. Przechodziłam niedawno tamtędy. Czy to nie jest czasem to osiedle, które zostało wyremontowane z dotacji Unii Europejskiej?
Dokładnie! To był właśnie strzał w dziesiątkę.
To jest Komisja Europejska, przedstawicielstwo w Polsce, a to jest nasza wspólna siedziba, sala konferencyjna z Biurem Informacyjnym Parlamentu Europejskiego, więc można powiedzieć, że to jest taki dom Europy, który dzisiaj gości najlepszych z najlepszych. Bo nikt z nas nie ma wątpliwości, że tak naprawdę przejść przez to sito tego konkursu nie było łatwo, a to, że tutaj się znaleźliście, świadczy o tym, że jesteście po prostu the best. I nadzieję
To ja, sprawczyni. Nie jestem tak biegła w mowie jak kolega redaktor, <laughs> ale witam Was serdecznie i bardzo się cieszę, że możemy co roku współpracować z młodzieżą.
Oglądać, to nie jest łatwe. Zwłaszcza, że to, czego się, te umiejętności, które tam wykorzystujecie, czyli umiejętność kadrowania, montowania, nagrywania, pisania scenariusza, to nie są rzeczy, które są w podstawie programowej. I nauczyciele, którzy wam są waszymi opiekunami, dobrymi duchami, <clears throat> robią to z pasji, a nie dlatego, że ktoś ich za to nagrodzi. Więc my tym bardziej się cieszymy, że możemy <laughs> nagrodzić i was, i wszystkich nauczycieli. Chciałabym, żebyśmy poprosili nauczycieli, żeby wstali i nagrodzili ich brawami. Dobrze? Bo to jest... Nauczyciele, wstańcie, proszę was. Proszę, na sekundkę, nie, bo nie, to...
Nam się wydaje, że dobra edukacja to nie jest, jak człowiek sam siedzi i się stara coś zakuć, zdać i być lepszy od koleżanki albo kolegi, nawet z innej klasy albo ze swojej, tylko jak robi coś z innymi i w sprawie, która ma dla niego znaczenie. Więc tu jakoś mam wrażenie, że trochę próbujemy tę filozofię zmieniać i gratuluję już od razu wszystkim.
Czas na miejsce czwarte, już dużo rzeczy teraz się za chwilkę rozstrzygnie. Gimnazjum numer 2 imienia Ireny Sendler w Głogowie. Alicja Skoczylas-Opiekun, Julia Gajdzińska, Hanna Bartkowiak i Martyna Słowska. Zapraszamy do nas.
Gratuluję, dziękuję. Właśnie. No to wspaniale. Mówią, że mundurki to coś niefajnego. Zobaczcie, jak pięknie wygląda.
Super wyglądacie. Dziękujemy bardzo. Brawo jeszcze raz. Teraz miejsce czwarte i to będzie międzyszkolna sekcja filmowa, potem następują te wszystkie GIM TV, LO1, LO2, GIM 2, 3 gimnazjum numer i tak dalej, i tak dalej. Krótko mówiąc, pani Alicja Skoczylas-Opiekun, Patrycja Skoczylas, Wiktoria Pawlak i Dawid Mikołajczyk. Zapraszamy.
No właśnie, ale jeden ma.
Ania, Ania, weź nogi. Ania.
Brawo.
Brawo, gratulacje. No i teraz